Pora na zapowiedź Mistrzostw Europy P D C. Zobaczymy drabinkę. Podam Wam jakieś moje typy. Ocenię szanse jedynego Polaka Krzysztofa Ratajskiego i powiem, kto moim zdaniem jest faworytem do zwycięstwa w całym turnieju. Można powiedzieć, że tradycyjnie e, korzystam ze strony z Wikipedii, bo tutaj mamy tak naprawdę najwięcej tych informacji o danym turnieju darterskim. Oczywiście angielska Wikipedia, nie polska. W polskiej ten dart jest taki, można być ułomny. Trochę tych, trochę tych informacji jest, trochę brakuje, więc angielska na pewno jest bardziej pełna, tak to można powiedzieć. Co, na początku przyjrzymy się samemu turniejowi. Pula nagród pół miliona funtów, sporo, z czego sto dwadzieścia tysięcy funtów dla zwycięzcy. Rozgrywamy wszystko w Niemczech, w Dortmundzie. Format legowy, gramy od dwudziestego siódmego do trzydziestego października. No i co? Oczywiście najpierw o tym, jak można było się zakwalifikować do tego turnieju. No to zebrało się na to, zebrały się na to wszystkie turnieje z serii European Tour. Wiemy, jak rzutem na taśmę do tych mistrzostw dostał się Krzysztof Ratajski, nie zakwalifikował się do ostatnich dwóch turniejów, bo stracił to rozstawienie. W pie-, w poprzednich turniejach był rozstawiony dzięki dobremu rankingowi, miał automatyczną kwalifikację do turniejów, zdobywał te, zdobywał te pieniądze do rankingu i dzięki temu jest to trzydzieste drugie miejsce. Widzimy tutaj, o, zasłaniałem Wam, już teraz odsłaniam, Krzysztof Ratajski trzydzieste drugie miejsce. I co? I nie ma tutaj żadnego losowania, tylko pierwszy z rankingu gra z trzydziestym drugim i tak po kolei drugi z dwu-, trzydziestym pierwszym. I przez to mamy bardzo ciekawe pary. Przyjrzyjmy się drabince. W pierwszym, można powiedzieć w pierwszym meczu w drabince Krzysztof Ratajski. Do grafiku meczów jeszcze przejdziemy. Na szczęście tym razem Krzy-, mecz Krzysztofa Ratajskiego nie będzie otwierał całego turnieju, a pamiętamy, że jak Krzysztof Ratajski często otwierał sesje popołudniowe w European Tour, to w tych meczach o godzinie trzynastej nie szło mu za dobrze, bo gdzieś tam te pierwsze mecze w sesjach zawsze są owiane taką e, sławą tych niespodzianek, że zawsze musi się coś, coś dziwnego wydarzyć, a jednak Krzysztof, będąc rozstawionym w tych meczach najczęściej, a praktycznie zawsze był faworytem. Przynajmniej przy, patrząc na kursy bukmacherskie. No i jak wygląda ta drabinka? Humphries z Ratajskim. Wiadomo, numer jeden z rozstawienia musi tutaj być faworytem. Humphries w tym roku fantastyczna forma. Naprawdę potrafi się prezentować przed tarczą super.
Rataj jak to Rataj. Miewał dobre mecze, ale jednak słaba forma, więc patrząc na formę z tego roku, nie da się ukryć, że wielkim faworytem jest tutaj Luke Humphries i naprawdę Krzysztof musiałby się wesprzeć na, wesprzeć, wspiąć na swoje wyżyny, żeby tutaj e, sprawić niespodziankę, ale nie oszukujmy się, nie ma dużych szans na to, że Polak tutaj wygra, jednak ja będę trzymał kciuki i, i na pewno będę liczył na to, że polski orzeł tutaj ugra coś więcej. A zobaczmy, że jak przejdzie Luke'a Humphriesa, to w drugiej rundzie Ryan Searle albo Martin Lukeman. Obaj pokazywali się nieźle, ale bez rewelacji w tym roku. Jak najbardziej zwycięzca z meczu Humphries-Ratajski powinien być tutaj faworytem, chociaż może jak Ratajski awansuje, to bukmacherzy dalej jest z perspektywy całego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będą tutaj oceniali, że jakby taki Ryan Searle był w drugiej rundzie, to jednak on będzie faworytem, bo on wydaje mi się, że prezentuje bardziej stabilną formę. I sam mecz Searle-Lukeman? Niespodzianka, nie wiem, naprawdę ciężko wytypować. Searle ostatnio miewał słabszą formę, lepsze mecze przeplatał z gorszymi. Lukeman początek roku naprawdę bomba. Ostatnio troszeczkę słabiej było, ale potrafił między innymi ograć Jamesa Wade'a chyba na World Grand Prix, więc widać, że, że ten Martin Lukeman spod znaku Mission potrafi, potrafi pograć dobrze. Dalej Michael Smith, Karel Sedlaczek. Sedlaczek bez karty, a ugrywa bardzo dużo, ale nie oszukujmy się, Smith jest tu faworytem, mimo ostatnich słabszych występów powinien tutaj wygrać z Czechem. Aspinall Rock, no to mamy jeden z lepszych pojedynków pierwszej rundy. No i właśnie, e, mówiąc o tych faworytach, potencjalnych niespodziankach, to na pewno trzeba tutaj wspomnieć o Joshu Rocku. Ostatnio wygrał swój pierwszy turniej w P D C. E, gdzieś tam nieskromnie trochę powiedział, że wierzy, że jest w stanie w Ally Pally zawalczyć o Mistrzostwo Świata. No nie oszukujmy się, jest za wcześnie na to. Josh Rock młody, chyba że chodziło mu o Mistrzostwo Świata juniorów, to jak najbardziej w finale z Nathanem Girvanem na turnieju Players Championship Finals będzie rozgrywał finał młodzieżowych Mistrzostw Świata. Jak najbardziej w tym meczu jest w stanie zagwarantować sobie Mistrzostwo Świata, na razie juniorów. Ale tak, tutaj na pewno tym mistrzem świata juniorów powinien zostać, będzie dużym faworytem, tym bardziej jak, jak zobaczymy na formę, jaką on prezentuje w P D C ostatnio. Chyba był jednym z niewielu, jednym z pierwszych darterów w historii, który potrafił w jednym turnieju zanotować dwa albo trzy mecze ze średnią sto dziesięć plus. Naprawdę kosmiczne zawody w jego wykonaniu. W finale z Luke'em Humphriesem w tym turnieju, gdzie wygrał ten swój pierwszy tytuł, zagrał na średniej sto siedem, sto osiem punktów, no kosmiczne lotki. Widać, że po prostu e, lotki latają tam, gdzie on chce praktycznie, można powiedzieć, a niedługo premiera jego lotek wychodzi na to. Pisałem o tym na moim fanpage'u, wydaje mi się, że, że już niedługo lotki właśnie Josha Rocka od Mission powinny pojawić się na rynku i może w serii recenzuję. Śledźcie kanał i zobaczycie, czy tak właśnie będzie.
Aspinall też fajna ostatnio forma, więc mecz Aspinall Rock naprawdę może być rewelacyjnym spotkaniem. Ja tu mówię o pojedynku Aspinall Rock, a tu obok Cross Wade. Obaj utytułowani darterzy, Wade z większym doświadczeniem na tych scenach P D C, więc tutaj może być ciekawie, aczkolwiek patrząc na ostatnią formę, to Cross tutaj wydaje się faworytem. Van Duijvenbode, Razma, faworytem musi być Dirk, ale Madars też potra-, po-, po-, pokazywał, że potrafi coś tutaj zagrać, tym bardziej widzimy rozstawienie z numerem dwadzieścia, więc coś w tych European Tourach pograł. Kolejny mecz Damon Heta, Vincent van der Voort. Jeżeli chodzi o wejściówkę, bezapelacyjnie Vincent van der Voort, znamy to na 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 Vincent van der Voort i takie tam, <laughs> ale jeżeli chodzi o formę darterską, ostatnie granie, no to tutaj Damon Heta absolutny faworyt do wygrania w tym meczu, numer pięć z rozstawienia tutaj. A jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o sam końcowy triumf, to tutaj też Damon Heta jak najbardziej w top trzy może nawet tych faworytów do zwycięstwa w, w tym European Tour. Ostatnio świetna forma, wiele meczów na średniej powyżej stu, dobre, podwójne, naprawdę solidny, solidny darter, którego stać na wiele i który na pewno wygra jakiegoś majora jeszcze w P D C. Kolejny pojedynek Noppert Gilding, bardzo ciekawe zestawienie, mimo że to nie są te wielkie nazwiska, ale pamiętamy, Noppert w tym roku wygrywał U K Open, Gilding dochodził do finału European Tour. Wydaje mi się, że tu bardziej solidność Nopperta powinna wygrać, ale Gilding też potrafi sprawić niespodziankę. Przyjrzyjcie się jego stylowi rzutu, taki toporny trochę można powiedzieć, mo-, można powiedzieć, że oczy od tego bolą, bo jednak to, e, robienie kroków przy, przed rzutem przy tarczy Gildinga, ustawianie się, e, wygląda dziwnie, ale z drugiej strony jest taka metodyka rzutu, powtarzalność i to się u e, Andrew sprawdza. Pisaliście już nawet, że chcielibyście, żebym przetestował jego nowe lotki od Cosmo. Pomyślimy, zobaczymy. Dalej Van Gerwen Dobey, niby numer dwa z numerem trzydzieści jeden, a jednak bardzo ciekawy pojedynek. Dobey nieraz pokazywał, że potrafi się postawić tym mocnym darterom, ale Van Gerwen wydaje się, że wraca do formy i tutaj na pewno, e, jeżeli byście sprawdzili kursy bukmacherskie, zobaczylibyście, że M V G jest wielkim faworytem. W tym odcinku nie będę sprawdzał kursów, a będę bardziej bazował tylko na takich moich przeczuciach. Dalej, De Sousa Schindler. Kolejny bardzo dobry mecz. Naprawdę muszę przyznać, że, że fajnie się to ułożyło w tej drabince Mistrzostw Europy, bo wiele ciekawych pojedynków i tak naprawdę będę zacierał ręce przed tymi meczami i z miłą chęcią je obejrzę, bo De Sousa Schindler, wydaje się, że De Sousa jest tutaj wy-, wy-, faworytem, wyżej w rankingu P D C, wyżej też tutaj z rozstawienia, ale Schindler, Schindler szczególnie w European Tour potrafił pokazywać się ze świetnej strony, więc ja nie powiedziałbym, że tu mamy jakiegoś zdecydowanego faworyta. Takie prawie fifty fifty.
Chisnall Bunting, też fajny pojedynek, Bunting potrafi zaskoczyć, fajna wejściówka, wcześniej pamiętamy tą z Family Guy'a, teraz Sia na wejściu, więc ja propsuję na maksa. Bunting potrafi zagrać porządnie, ale Chisnall w ostatnim czasie był naprawdę w super, w super formie, często średnia powyżej stu punktów, wysoki procent na podwójnych i dużo sto osiemdziesiąt. Chisnalla znamy właśnie z tego, że rzuca dużo maksów i to on jest tutaj zdecydowanym faworytem i nie na darmo jest numerem siedem z rozstawienia. Clayton Clements, kolejny ciekawy pojedynek. Clayton ostatnio dołuje z formą. Clements potrafił zagrać dobre mecze, no ale nie oszukujmy się, dalej bym tu stawiał na Claytona. Wright Meikle, no tu bezapelacyjnie. Peter musiałby zmieniać y, te swoje lotki, gdzieś w ogóle trafić w jakiś dołek formy, a ostatnio grywał bardzo dobrze, więc Peter, no ty, w tym meczu tylko może być Peter. Gerwyn Price robi John Rodriguez. Coś tu może, może się zdarzyć, ale no nie, stać, nie wiem, Robiego stać tutaj może na Decidera, ale nic więcej. Gerwyn, wiedząc, że jest to ważny turniej, jest dużo do wygrania, po prostu zepnie się i wygra to. Cullen Ross Smith, kolejny świetny pojedynek. No naprawdę e, tych pojedynków z dużą dawką emocji, z dużą dawką sto osiemdziesiąt, fajnych checkoutów powinno być sporo i na pewno to jest mecz Joe Cullena z Rossem Smithem. Kto śledzi darta od dłuższego czasu, pamięta, że Ross Smith w European Tour potrafił na Gibraltarze rzucić dziewiątą lotkę, kończąc na podwójnej osiemnastce. Może tutaj powtórzy to, ale na pewno nikt od niego nie będzie tego tutaj oczekiwał. Będzie oczekiwał solidnej gry, którą pokazywał już nam Anglik w tym roku. Jeżeli on zagra, na, zakręci się koło tych stu punktów, na podwójnych te trzydzieści do czterdziestu procent, to może coś tu urwie Cullenowi. Cullen nie wydaje mi się, żeby ostatnio był jakiś w, w jakiejś rewelacyjnej formie, taki trochę bezbarwny, bo przyzwyczaił nas do czegoś więcej. Ale tutaj numer sześć z rozstawienia, bo jednak solidnie w tym roku się zaprezentował i to on tutaj powinien być faworytem. Ostatni pojedynek numer jedenaście kontra numer dwadzieścia dwa, Dimitri Van den Bergh, grający tymi nowymi lotkami od Targeta, które w miarę mu przyniosły szczęście, bo doszedł od razu po launchu tych nowych lotek, po rozpoczęciu rzucania tymi lotkami, doszedł do finału jednego z turniejów European Tour kontra Daryl Gurney, który można powiedzieć, że te najświetniejsze lata w P D C ma trochę za sobą, bo, bo ostatnio nie gra tego, co za najlepszych lat, kiedy wygrywał turnieje rangi Major, czyli Players Championship Finals czy World Grand Prix, ale Daryl to dalej ten solidny darter, który potrafi zaskoczyć, który potrafi zagrać na sto plus, który potrafi mieć na przykład pięćdziesiąt procent podwójnych, potrafi rzucić checkout sto sześćdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt, więc nie skreślałbym go w pojedynku z Dimim, ale jednak faworytem tutaj będzie Dimim, bo on miał znacznie bardziej równą formę w tym roku. Zobaczylibyśmy sobie jeszcze grafik, jak wygląda układ meczów w tym turnieju, ale tu będę musiał chyba podratować się już może Dart Connectem. Zobaczymy, czy na Dart Connectie sobie to znajdziemy.
Players Championship, Players Championship, otrzymujemy European Championship, to tu powinna być flaga. Tutaj mamy już minione, ale tu jest jakiś qual, qualifier P D C, P D C Europe World, a World Championship, przepraszam, i to dwudziestego szóstego listopada, my szukamy sobie, ciekawe, mamy Players Championshipy, które będą czwartego, piątego listopada, mamy tutaj Women's Series, które już będą w ten weekend, ale nie mamy European Championship. Hmm. No to sobie zobaczymy to na Flash Score. Dart. Ruszamy w czwartek. Rozkład. Tak, tu mamy podane osiemnasta pięćdziesiąt. Myślę, że jednak pojedynki zaczną się coś koło dziewiętnastej, dziewiętnastej dziesięć. E, najpierw Dirk z Madarsem, Serle z Lukmanem, e, Noppert Gilding. Widzimy, że e, włodarze P D C, ci, którzy układali grafik, e, dawkują nam emocje. Na początku trzy takie sobie mecze, bym powiedział, że jak, jak się spóźnicie, to mocno nie ucierpicie. Ale Crossweight zaczynamy po dwudziestej. Robią się emocje. dwudziesta czterdzieści pięć. Pamiętajcie, że trzeba mieć poprawkę na to, że mogą być trochę dłuższe, trochę krótsze te mecze. E, Humphries Ratajski, to na co sobie ostrzymy zęby. Aspinall Rock później, no to już ta bomba. Smith Sedlaczek trochę słabiej i na koniec Heta van der Voort, czyli tak naprawdę e, od dwudziestej czterdzieści pięć do jakiejś dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć rezerwujcie sobie czas. Ratajski z Humphriesem, Aspinall z Rockiem, dwa hitowe pojedynki dla nas w czwartek. Jak to wygląda w piątek, kiedy kontynuujemy pierwszą rundę? Chisnall Bunting, czyli już nieźle zaczynamy. Vandenberg Gurney dalej nieźle. Cullen Smith coraz lepiej. De Sousa Schindler też dobry mecz. Wright Meikle o dwudziestej czterdzieści pięć to takie, taki luzik, Wright sobie wygra, więc tak naprawdę jakbyście musieli gdzieś na chwilę wyjść, to podczas tego meczu można, chyba że jesteście wielkimi fanami Snakebite'a, chcecie zobaczyć, czy nie zmienia tych lotek. <laughs> Sorki. Eee, później mamy później mamy Price'a z Rodriguezem. Tu może być więcej emocji, bo wydaje mi się, że Rowby-John powinien bardziej się postawić Gerwinowi niż Meikle Wrightowi. Van Gerwen z Dobim przedostatni mecz i Clayton Clemens ostatni, więc wydaje się taki bardziej zrównoważony ten piątek z większą liczbą tych ciekawych meczów, a w czwartek mamy dwie bomby. I właśnie, e, przeanalizowałem wam tylko, jakby to wyglądało w przypadku awansu Krzysztofa Ratajskiego. Popatrzmy, jakie jeszcze możemy mieć bardzo ciekawe pary w drugiej rundzie. Na pewno Rock Smith albo Aspinall Smith.
E, Cross Van Duijvenbode też bardzo e, dobry mecz. Heta, Noppert, Heta, Gilding, raczej dalej Heta sporym, byłby sporym faworytem, aczkolwiek Noppert pokazywał, że umie utrzeć nosa tym dobrym darterom. Van Gerwen de Sousa, Van Gerwen Schindler. Van Gerwen de Sousa byłaby to powtórka z niedawnego European Tour, gdzie Van Gerwen krytykował Sousę za to takie luźne podejście do darterskiej matematyki, można powiedzieć. Chisnall Clayton to byłby hit na pewno w drugiej rundzie, tak samo jak Wright Gerwyn Price. Peter Wright kontra Gerwyn Price już w drugiej rundzie Mistrzostw Europy. I ostatnia para Cullen Vandenberg też. To wszystko na poziomie naprawdę finałów European Tourów i w ogóle. Jeszcze zobaczmy sobie formaty. Pierwszą rundę gramy do sześciu wygranych legów, taka tradycja z European Toura. Druga runda do dziesięciu, trzecia także. W półfinałach wchodzimy na wyższy poziom, czyli do wygranych jedenastu legów i tak samo w finale. Tak to właśnie wygląda. Jeżeli miałbym wam jeszcze powiedzieć mojego faworyta do końcowego triumfu, patrząc na drabinkę, wiadomo, na pewno trzeba mówić tutaj o Gerwynie Price'ie i Peteru, Peterze Wrighcie, ale nie zabierałbym szans Damonowi Hecie i też taką gwiazdeczkę stawiam przy Joshu Rocku. Jeżeli wygra z Aspinallem, jeżeli wygra ze Smithem, to później już może się zdarzyć wszystko. I jeszcze nie skreślałbym Roba Crossa, bo to obrońca tytułu sprzed roku. On pokazywał, że te legowe formaty mu dobrze leżą. Jeżeli trafi z formą, to jak najbardziej stać go na obronę tytułu. Jeżeli miałbym obstawić jakąś niespodziankę, to tą niespodzianką, czyli jakieś dojście do ćwierćfinału, półfinału, to na pewno właśnie wspomniany Josh Rock. Kto to jeszcze może być? Krzysztof Ratajski, jakby się wybił po tym meczu z Humphriesem, ale nie, nie oszukujmy się tak, rzeczywi- e, trzymając się rzeczywistości tego, co się ostatnio działo, to na pewno Josh Rock, może Martin Schindler, e, Chisnalla też stać na dużo, ale czy to byłaby niespodzianka, jakby, e, nie wiem, wygrał z Van Gerwenem? Dla mnie nie. E, oczywiście w roli faworyta trzeba także postawić Michaela Van Gerwena, więc tutaj się wszystko powinno rozstrzygnąć pomiędzy tymi starymi wygami plus ten Damon Heta, aczkolwiek on tu już e, można powiedzieć, że od dłuższego czasu, aczkolwiek no nie, nie przesadzajmy. E, zwycięstwo Damona Hety w tym turnieju też byłoby niespodzianką, ale stać go na to i mnie to nie zdziwi. E, tak bym to podsumował. Czy czegoś tu zabrakło w mojej zapowiedzi? Jeżeli tak, no to piszcie w komentarzach. E, uściślę wam coś, odpowiem, a może uzupełnię to na grupie Maćkowi Darterzy albo na moim fanpage'u. Linki w opisie, więc wbijajcie na grupę, wbijajcie na fanpage, kto jeszcze nie zostawił łapki w górę na fanpage'u, żeby śledzić posty, kto jeszcze nie dołączył do grupy Maćkowi Darterzy. Instagram też warto followować, bo tam praktycznie codziennie pojawiają się ciekawe darterskie zdjęcia. A teraz to było na tyle. Trzymajmy kciuki za bardzo ciekawe Mistrzostwa Europy. Trzymajmy kciuki za naszego rodzynka Krzysztofa Ratajskiego. Będzie ciężko, ale wierzmy w to, że, że ogra numer jeden z rozstawienia. Jednego z faworytów też nie wspomniałem o tym, Luka Humphriesa, przecież to on jest numerem jeden. W tym odcinku to było na tyle. Z darterskim pozdrowieniem.